Wow. Lubisz. Babo.
Zjeżdżasz trochę na boki. No idź dalej. Czekaj, ci pomogę trochę, bo trzeba wyjechać z powrotem. No poczekaj, ktoś pomoże ci. No teraz. Znowu cię trochę zjechało. Chyba ciężko będzie tak po tym iść, co? Dajesz radę? Koniec?
Dobrze. Ciągniesz.
Ciągniesz, no. Czy trochę tu wycelować?
O, o.
O, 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 o.